Witam serdecznie hodowców gołębi pocztowych. Teraz chciałbym przedstawić e, samiczkę Tadeusza Pałki. Teraz akurat w parze, ale tam nic nie zaszkodzi, jak przedstawię samiczkę, e, samiczkę przedstawię o numerze P L zero czterysta osiemdziesiąt dziewięć siedemnasty rok osiemdziesiąt dziewięć dwadzieścia cztery. Trochę może niewyraźnie mówię, bo dzisiaj trochę mnie chwyciło, trochę stan podgorączkowy. Jest marzec, wiadomo, że każdy może zachorować, stan podgorączkowy, typowo grypa, ale myślę, że już jutro będzie dobrze, bo dzisiaj byłem rano w aptece, także zaopatrzenie, że to zrobił. Myślę, że jutro już będzie git, będzie gitara ze zdrowiem. Jeden, dwa dni i myślę, że mnie puści. Chciałbym mówić, po czym ten gołąbek, ta samiczka jest. To wnuczka dwieście dwa Tadeusza Pałki, dwieście dwa D V Gerarda Petersa, super rozpłodowiec. No, no, no kapitalne, kapitalne gołębie po tym super dwieście dwa wychodzą. No i co to mogę powiedzieć? No z matki, z matki strony tej samiczki to by było dziadek, e, też dziadek z matki strony też by był olimpijczyk z Budapesztu, no super olimpijczyk Budapeszt, dwa piętnaście rok, no kapitalny gołąb, trzeci as Polski w kategorii, trzeci as Polski w kategorii A, szósty konkurs, jedenasty, no nie będę tam za, za tego, za dużo tego. Jest to prawnuczka trzynaście sześćdziesiąt, typowo prawnuczka trzynaście sześćdziesiąt. No, no co to mogę powiedzieć, no, no z matki strony, tak i z ojca strony, no to jest z dołu i z góry to jest trzynaście sześćdziesiąt, kapitalna, kapitalna samica, jest super tamtym teraz naparzona, nie będę mówił hodowcom którym, no ale myślę, że będą kapitalne młode po niej za parę dni, już teraz jest trzeci dzień naparzona, no to tak myślę, że za pięć dni powinno, powinno mieć jajeczka już gotowe. Myślę, że powinno, chociaż teraz się ochłodziło, to nigdy nic nie wiadomo. Mogą się trochę wstrzymać ze zniesieniem jajek, no ale myślę, że są zdrowe gołąbki, to się szybko naniosą. No i prosiłbym hodowców o subowanie, subowanie kanału. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? No trzy gołębie są, są tak aktualne, tak jak mówiłem na poprzednich filmikach, że będą losowane gołębie. Trzy kapitalne, będzie szpak, samczyk albo samiczka, zobaczymy co tam będzie. Ale myślę, że będzie po szpaczce będzie, będzie samczyk e, losowany też będzie. No i będą dwa super gołębie od koleżanki, która naprawdę z najwyższej półki Wprowadziła w zeszłym roku kapitalne gołębie. Ja też tam trzeba w tym roku się przymierzę, też coś tam zakupię. Myślę, że tam za dwa lata, myślę, że w jakimś oddziale zacznę coś tam myśleć, nie w tym co lotowałem, ale myślę, że będę tam atakował innych oddziałów. Myślę, że, że za dwa lata ruszę, ruszę też tyłek i się wezmę też za lotowanie za dwa lata. I chcę po prostu się pobawić w to. No zobaczymy, co to będzie, czas pokaże. Zobaczymy, co to będzie dalej. Ale myślę też o lotowaniu gołębiami. No w tym roku też takie kapitalne gołębie myślę zakupić z najwyższej półki. No zobaczymy, no zobaczymy, co to będzie. No pozdrawiam, pozdrawiam hodowców, miłego wieczoru. Pozdrawiam i hodowczynie też pozdrawiam.